Dzień dobry, ja jestem Natixx i dzisiaj zagramy Metina. Ja już mam sto trzeci poziom, więc nie będziemy od początku grać, bo mi się po prostu nie chce. I dzisiaj zbijemy trzy spoty <clears throat> i kończę odcinek. Okej, a więc się teleportujemy. Trudne. Atlantyda V dwa. Okej. No i co? No i moi drodzy, <clears throat> klikamy jeden, dwa, trzy. Klikamy kontrol G i lecimy. No i teraz zbieramy typu, żeby nie bili.
Lecimy dur, pierdalamy żur.
I no i let's go. Bijemy, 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 bijemy. <clears throat> Siądę z konia, znaczy z lwa i wam pokażę moje super umiejętności. Ojej. Zginęłam. <laughs> Ale <laughs> nie martwimy się, wstajemy.
Debil.
Okej. O nie, a ja się tu zespełniałam, ja to nie chciałam, bo mnie zabiją. Musimy rozpocznij mieście kliknąć. <laughs> Spokojnie. I próbujemy jeszcze raz. <clears throat> To jest jakiś gościu, ale się go nie boimy. Jep. Weź, weźmiemy sobie potkę na y, prędkość ataku. Klikamy G. Lecimy. Znowu. <clears throat> Bo się nie boimy. Jep, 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 jep. Bardzo dobrze. <clears throat> Bardzo dobrze nam to idzie. Hmm. Rękawica złodzieja. Mhm. Okej. O, proszę, sztabki złota. Zobaczcie, ile mam w ogóle pieniędzy. Tyle to nikt nie ma. Okej. Może wpłacę to na biedne dzieci, ale nie wiem. Hmm, co ja mogę jeszcze powiedzieć? No, że jestem totalnym koksem, patrzcie jak padają.
Jebać papieża.
No co? Ja... <laughs> To się wytnie. Do widzenia.
<laughs>